Mnie ciekawi jedno. To muszę zobaczyć w sumie teraz. Od razu. Czy to tak działa? No to bardzo drogie to jest, że tak powiem. Ale może... Co ja zrobiłem? A. Może kiedyś w takim razie to zrobimy, na pewno nie teraz. To odłóżmy. Zrobię sobie wiaderko na przyszłość. Się przyda z powrotem. No już jakoś wyglądamy, powiedziałbym. Szybko podekspijmy sobie coś gdzieś. Dobra. Lecimy. Ja wziąłem ze sobą żelazo, wziąłem. To czekajcie, to ja sobie od razu... Opa. Idziemy. Idziemy do jaskini. Może najpierw w sumie. Potem będziemy myśleć, co dalej. O kurczę, ja dużo rzeczy nie odłożyłem, a sobie to mogę wywalić, to mogę wywalić. Dobra. Wystarczy. O, świnka przy okazji. Znaczy świnka, krówka. Ja mam drewno, mam jeszcze w ciul drewna jak coś. Także na spokojnie. Chodź tu, kuciaku. Kurczę, z takim tempie to ja to dużo nie zrobię. Dobra, to wchodźmy tam. Tu jest węgiel. Węgiel się przyda mimo wszystko. Więc